Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś nowość, lampy ostrzegawcze L E D w komplecie, czyli coś, czego jeszcze nie było w agroDN. Także zaczynamy. I to jest właśnie ta nasza nowość. Mamy tutaj e, dwie lampy L E D ostrzegawcze firmy Kramp. Bardzo mocno przypominają kształtem e, lampę Helli, czyli to, co mamy w oryginale. Na pierwszy rzut oka nie widać, żeby to była lampa LEDowa, ale jest ona LEDowa właśnie. I dlaczego tą lampę sprzedajemy w kompletach? Tak jak tutaj widzicie, mamy dwie lampy L E D. Jest tutaj jedna bardzo ważna funkcja. Mamy tutaj przycisk na jednej z tych lamp i tą właśnie lampę montujemy sobie z lewej strony ciągnika, tam gdzie wsiadamy, o tam możemy sobie przestawić tryb świecenia. A mianowicie chodzi o to, że te lampy są synchronizowane ze sobą. I mamy tutaj dwa tryby świecenia. Teraz tak, te lampy mogą świecić albo razem, błyskać, e, lub mogą błyskać osobno. Takich lamp jeszcze nie mieliśmy, jest to nowość od niedawna w naszej ofercie. Teoretycznie lampy te nie wywołują zakłóceń, choć wersja premium jest bardzo na to uczulona i musimy to jeszcze sprawdzić, czy w premiumkach ta lampa będzie działać, czy nie będzie wywalać błędu, ale w zwykłych wersjach jak najbardziej można tą lampę zamontować. Trzeba mieć tylko uchwyt z prawej strony, no bo te lampy są sprzedawane w kompletach. A taki uchwyt możecie zakupić również u nas na naszej stronie, czy w naszym sklepie. Gdybyście nie byli pewni, jaki uchwyt wybrać, no to tutaj też wyświetli Wam się numer telefonu, możecie zadzwonić, a my dobierzemy Wam odpowiedni uchwyt do Waszej maszyny. No i oczywiście lampa ta pasuje idealnie do John Deere'a. Mamy tutaj uchwyt e, odpowiadający uchwytowi John Deere'owskiemu. Bez problemu zamontuje się na taki uchwyt. Tutaj macie elastyczny uchwyt, gdybyście gdzieś zahaczyli e, taką lampą, no to nie powinno się nic stać, bo tutaj mamy na takiej gumie fajnej, fajnie to pracuje. I myślę, że tutaj nie powinno się nic stać. Oczywiście lampa jest w pełni wodoszczelna i pyłoszczelna, także w środku nie powinno się z tą lampą nic dziać. No i oczywiście jak każda lampa ostrzegawcza musi mieć homologację, którą znajdziecie tutaj na górze tej lampy. Także w pełni lampa jest homologowana i można się poruszać po drogach publicznych z takimi lampami. A więc podsumowywując, mamy Dwie lampy producenta Kramp, są to lampy LEDowe w pełni, z pełną homologacją, synchronizacja tych lamp. No więc myślę, że to będzie kolejny fajny gadżet na naszej stronie. A gdybyście chcieli być na bieżąco z wszystkimi nowościami oraz promocjami, to zachęcam do subskrypcji naszego kanału, a w komentarzu możecie napisać, czy taka lampa Wam się podoba. I myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!